Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o najpopularniejszych złotych monetach lokacyjnych na świecie. Do dzisiejszego odcinku wybrałem oczywiście jedną z najpopularniejszych monet lokacyjnych na świecie, czyli nic innego jak liść klonowy z Kanady. Dlaczego dwa? Ponieważ na innych filmach pokazuję po jednej monecie. Tutaj chciałem Wam pokazać, że macie różne odmiany, czyli Elżbieta Młoda, mamy z 85 roku, jest trochę porysowana, no bo te monety już są trochę lat w obiegu tutaj inwestycyjnym. Można je kupić głównie z drugiej ręki, ponieważ no, chyba oryginalnych, nie wiem, czy gdzieś w mennicy można zamówić te starsze roczniki, wydaje mi się, że nie. Natomiast no, tutaj 50 dolarów z 85 roku. Jeszcze Elżbieta Młoda i chuda, jak to niektórzy nazywają. My nazywamy ją po prostu Młoda Elżbieta. Tu natomiast mamy najpopularniejszą, właśnie my znamy tutaj tą monetę, ponieważ jest to za naszych czasów jedna z najpopularniejszych monet uncjowych na świecie. Właśnie uncja. Złota moneta kanadyjska, liść klonowy, to jedna z najpopularniejszych złotych monet lokacyjnych na świecie. Kanadyjski liść klonowy jest produkowany nieprzerwanie od 1979 roku właśnie w kanadyjskiej Mennicy Królewskiej, czyli Royal Canadian Mint, jednej z największych i najbardziej znanych wśród inwestorów mennic. Kanadyjski liść jednouncjowy posiada gwarancję Kanady co do jego legalności, czystości, kruszcu oraz pochodzenia metalu, a także jest ciekawostka, ponieważ jest pełnoprawnym środkiem płatniczym na terenie kraju emitenta. Więc jeżeli byście się uparli, to za te 50 dolarów możecie wydać 50 dolarów w sklepie, czyli pójdźmy na przykład do McDonalda i kupmy 50 burgerów za to. Oczywiście byłoby to dość drogi posiłek, ale jest to do zrobienia, prawda? Bo cały czas to nie wyszło z obiegu. Od właśnie 2014 roku monety z serii liści klonowego należą do programu Bullion DNA, czyli polega to na naniesieniu mikroskopijnego znaczka zabezpieczającego każdą monetę. W środku tego znaczka znajduje się liczba 16, akurat tutaj mamy ten listek, o, z drugiej strony, jak widzicie, o, tu mamy ten listek, taki malutki, dla roku 2016. Ja pokażę Wam to na zdjęciu dokładnie, jak to powinno wyglądać. Widoczna tylko właśnie w bardzo dużym powiększeniu, ponieważ jest to skuteczna ochrona przed fałszerstwami wszystkich kanadyjskich złotych i srebrnych monet. Czyli od 2014 roku każda taka moneta srebrna czy złota inwestycyjna powinna posiadać te zabezpieczenie. Jeżeli nie posiada tego zabezpieczenia, a posiadacie monetę od 2014 roku wzwyż, to niestety musicie zastanowić, czy ona jest oryginalna.
Program ten zapewnia bezpieczeństwo oraz stanowi gwarancję właśnie oryginalności wszystkich monet z kolekcji. Monety inwestycyjne o takim charakterze są w szczególności polecane inwestorom początkującym, jak i bardzo doświadczonym i są oczywiście wybierane na całym świecie. Ze względu na wysoką płynność nabywczą i zbywalną, złota moneta bulionowa właśnie wizerunkiem tego charakterystycznego listka jest wybierana jako produkt inwestycyjny przez inwestorów od ponad 20 lat. Oczywiście jest wymieniana i akceptowana na całym świecie, czyli gdziekolwiek nie pojedziecie, to każdy wie, jak wygląda złota moneta z liściem klonowym, nawet tutaj z naszą chudą, młodą Elżbietą i oczywiście starszą, trochę już grubszą, wiekową z Elżbietą. Na pewno zapytacie, dlaczego warto kupić akurat tę monetę, a nie inną uncjową. Słuchajcie, to wszystko zależy od waszego upodobania. Jedni wybierają monety uncjowe z liściem klonowym, jedni z filharmonią, ponieważ uwielbiają muzykę, drudzy przyrodę, więc wybierają albo właśnie liścia klonowego, albo kangurka, albo Krugerranda. To wszystko zależy od tego, co wam się podoba. Nie dajcie sobie wmówić, że coś jest droższego, ponieważ to ma być głównie uncja złota i ma się wam podobać i tworzyć tutaj te bezpieczeństwo, za które właśnie płacimy, kupując złoto. Natomiast złota moneta liść klonowy jest idealnym wyborem na długoterminową inwestycję zapewniającą bezpieczeństwo inwestorom ze względu na fizyczne posiadanie złotych monet. Czyli tak jak to już mówiłem w takim filmie naszym na YouTubie, serdecznie zapraszam, inwestycja w bezpieczeństwo, to właśnie to posiadanie złotych monet gwarantuje nam te bezpieczeństwo, tą pustą głowę, co daje naprawdę niesamowitego kopa do dalszej pracy, ponieważ mamy te zabezpieczenie, że nagle w takich sytuacjach jak ostatnio na świecie się pokazało, konflikt wojenny, to jednak takie małe przedmioty tego koloru żółtego w tej próbie wysokiej naprawdę potrafią odmienić sytuację materialną wielu ludzi. Australijskie monety liść klonowy są właśnie 24-karatowym czystym złotem. Są bardzo chętnie wybierane na prezenty z okazji chrztu, narodzin, ślubu lub komunii świętej. Oczywiście złota moneta dotrzymuje cenie złota, czyli mamy to w niewielkim narzucie, ponieważ dzisiaj trzeba zapłacić około 6%, aby kupić tą monetę. Czyli dzisiaj to będzie około 9000 zł. Dzisiaj mamy 13 kwietnia 2022 roku. Ciekawe, jak zobaczycie to za kilka lat, jaka będzie cena złota. Kanadyjskie złote monety liść klonowy są złotem inwestycyjnym, dlatego są zwolnione z podatku VAT oraz podatku dochodowego, o ile sprzedacie je po upływie pół roku, więc to też taka magiczna zaleta złota, że po pół roku nie płacimy żadnego podatku od sprzedaży, od zakupu.
Znaczy od sprzedaży, przepraszam, ponieważ to mamy powyżej pół roku. Są pieniądzem, tak jak powiedziałem, mają normalny środek płatniczy w Kanadzie, więc są wymieniane na całym świecie. Są oczywiście niewielkie i przenośne i łatwe w transporcie, ponieważ zobaczcie, dwie takie monety, składam sobie je tak i posiadam właśnie prawie 20 tysięcy złotych, więc takich monet potrafię sobie naprawdę dużo schować w kieszeń i przejechać w inne miejsce na świecie, więc naprawdę daje to wielką wygodę. Zapraszam do zobaczenia naszych innych filmów, gdzie prezentuję najciekawsze złote monety ze świata, najpopularniejsze monety lokacyjne, które są dostępne na naszym sklepie również na niemczyk.pl. Do zobaczenia i jakbyście mieli jakieś pytania, to oczywiście dawajcie komentarze bądź piszcie na naszego maila. Do zobaczenia.